No i witajcie, witajcie po długiej przerwie. <clears throat> Aktualnie jesteśmy po wieczornym niby oblocie. Sytuacja w tej chwili wygląda tak, że no jakoś udało się to wszystko poskładać do kupy i wprawdzie nie mieszkam tu jeszcze na stałe, ale można powiedzieć, że jestem chwilowo tu skoszarowany. Gdzieś tam działam sobie dalej przy remoncie po pracy, ale już stąd jeżdżę do roboty i po robocie też tu przyjeżdżam. No i generalnie mm, próbuję rozbujać towarzystwo, w sensie od poniedziałku latają dwa razy dziennie. To znaczy, co to znaczy latają? Latają to dużo powiedziane. Latają to dużo powiedziane. Aczkolwiek no już teraz powiedzmy ten wieczorny oblot, no myślę, że piętnaście minut całym stadem polatały. Procedura wygląda tak, że są wyganiane przez wojlerę mietełką <clears throat> i jak wychodzę z gołębnika, to jakieś grabie lądują na dachu, no i oni się, one się zrywają i latają. Jak usiądą, wszystkie praktycznie, to je wołam i karmię. No przy korytku widać dość intensywnie, pierwszą porcję jedzą. <clears throat> Karma zmieniona. W tym roku mrowca, bo jest tu dostępna lokalnie i na ten moment idzie dwie miarki lekkostrawnej, dwie miarki super diety i miarka młodej junior, czy jakoś tak, taka z grochem jeszcze i z kukurydzą. <clears throat> I tak jest od jakiejś tam chwili. E, niezbyt długiej. Oczywiście nie obyło się bez przygód. E, przygody są takie, że był problem w pierwszej fazie z katarem, który przeszedł płynnie i bardzo szybko na oczy. Także było zawalone towarzystwo dość konkretnie. No jakby nie zastanawiając się długo i nie mając czasu na to, żeby to obserwować i się bawić w ziółka, po prostu dostały chemię. E, myślę, że zadziałało, bo oczy zeszły aktualnie, więc e, jako że zadziałało, to po prostu są, jest kuracja dokańczana. E, czy środek miał znaczenie? Nie wiem. Poszło to co najprostsze i najbardziej dostępne u weterynarza i tyle. Kurację skończę. To jakoś na niedzielę, sobota, niedziela, zależnie od pogody, zrobię im drugie szczepienie, no bo ze względu na to, że tu z tymi oczami był problem, to szczepienia nie miały.
Więc zrobię im drugie szczepienie, zaszczepię je też na ospę. Ile ich tu teraz jest? Ciężko mi powiedzieć, jakby po tym ganianiu ich staram się ich nie liczyć. Czasem tu podchodzi kot, gdzieś tam wystraszy, czasem przeleci jastrząb, gdzieś coś wystraszy. No i tak naprawdę ostatnio jak liczyłem, to było osiemdziesiąt, czyli gdzieś minus, minus siedem, osiem sztuk, trzy sztuki usunąłem. Jedną zaraz po szczepieniu pierwszym i dwie gdzieś tam później w międzyczasie tak zwanym. Cwane są. W korycie co prawda zostaje Cardi chyba, tak? Czy Dari, to nigdy nie wiem, ten krokosz cały, bo akurat w tej super diecie sporo tego krokoszu jest takiego, że są same osłonki i puste ziarko w środku. No więc widać, z początku domyślałem, że im za dużo dawałem jeść, ale skrzydełka podnosiły do jedzenia, a to i tak leżało i w końcu sobie tam któreś ziarko rozłupałem. No i jest jak jest. Co więcej, spisy teoretycznie chyba mamy do trzeciego sierpnia, więc pewnie je tu spiszę. Koleżanka dzwoni, także sorry, ale kończymy. Pozdrawiam. Był telefon z ministerstwa, bo kobieta ptaka umie złapać, ale z gołębiami bywa trudno. A ma kolega przyjechać sobie trzy młode jeszcze odebrać. O, Rudy się znalazł. Rudego wczoraj nie było, a Rudy dzisiaj jest. A Rudy jest rudy. Od łysego, ale łysy mógł być rudy. Są dwa rude, nawet chyba trzy, bo późniejszy też jest. Także jest nadzieja. W rudo-łysych. To tak na marginesie. Może ktoś tam wyłapie, o co kaman. No i co? I generalnie jako, że z czasem jestem w czarnej dziurze i generalnie jako, że nawet realnie nie wiem, czy będę miał szansę jakkolwiek to towarzystwo przygotować, to teoretycznie spis oddam, natomiast walka będzie nie o to, żeby coś polecieć, tylko o to, żeby tylko o to, żeby zostało ich jak najwięcej. Natomiast no nie ukrywam, że też będę próbował zrobić wszystko, co będzie możliwe i w miarę sensowne, żeby gdzieś tam te młode jakkolwiek przygotować sensownie, tak? No i, i co, no był ambitny plan na jakąś tam małą współpracę i jakieś sugestie, ale na tą chwilę plan jest chyba zawieszony, bo myślę, że myślę, że to nie ma sensu komuś dupy zawracać. Natomiast no i tak gdzieś tam główka pracuje i tomuś kombinuje.
I trochę będzie po staremu, trochę będzie po nowemu. No co, no na pewno ja już wiem, że będzie ze względu na to, że jest mniej czasu, więcej będzie profilaktyki po prostu sypanej na zasadzie, że pierwszy, drugi lot, coś tam do wody na zabezpieczenie. I czy się to komuś podoba, czy nie, no pewnie się niektórym osobom nie spodoba, pewnie niektórym się spodoba, a szczerze to mi to rybka. Wolałbym nie, wolałbym zrobić to tak, jak robiłem w tamtym roku na Centrum Zdrowia, chociaż po pierwszym i po drugim locie wtedy też dostały i resztę lecieć tak na Centrum Zdrowia jak zwykle, ale ze względu na to, że naprawdę będę miał mega mało czasu, no i nie jestem w stanie pewnych rzeczy pewnie zauważyć na czas, to po prostu profilaktyka, bo myślę, że mniej zrobię im krzywdy, nawet im dając po trzech pierwszych kabinach, czy jak będzie potrzeba, to czy i po czterech, niż nie dając im nic i coś przeoczyć i, i po prostu zastanawiać się, co to będzie. Głodne nie są jakoś nie wiadomo jak, tylko takie pozory. Karma została zmieniona, dzisiaj jest chłodniej, więc apetyt wilczy. Natomiast no generalnie <clears throat> to jest taka miarka, gdzie tam podawałem powiedzmy na piętnaście dwadzieścia sztuk, zależy jakiej karmy. One rano dostają dwie miarki, wieczorem dostają takich miarek cztery w tej chwili, z tego tytułu, że no trzeba od nich wymagać. Wcześniej dostawały na cały dzień osiem takich miarek, więc chwilowo ze względu na to, że trochę potrzebuję je odchudzić, żeby latały i ze względu na to, żeby trochę bardziej mnie słuchały, a nie zwiedzały zelów i okolice i się kręciły po dachach, no to dostają tak. <clears throat> Czy im brakuje? Nie wiem. Myślę, że nie jest aż tak strasznie, bo rano, jak teraz zjedzą cztery takie miarki, to rano wchodzą znośnie, ale nie na strzała i skrzydełek nie podnoszą. Wieczorem jest trochę lepiej, wchodzą gęściej i skrzydełka podnoszą. Jedzą zewsząd, łapią florę. Co z tego będzie, ja nie wiem, ale może, coś, może, może i co z tego będzie. Aczkolwiek, a no i oczywiście, co najważniejsze, gratuluję z tego miejsca bardzo serdecznie wszystkim, którzy dotrwali do końca sezonu i w sekcji, i w oddziale, i w sąsiednich oddziałach też. No Mikołajowi szczególnie gratuluję, bo Mikołaj zrobił super robotę i młody chłopak, tam tata mu pewnie pomaga, także w sumie i Mikołajowi, i Mariuszowi, ale no postawili się tutaj twardo i z maratonu ostatniego w sekcji wzięli pierwszy i drugi konkurs, w oddziale też bardzo ładnie. Niewiele brakło, żeby też mieli jedynkę i dwójkę. No także naprawdę gratulacje, robota zrobiona konkretnie. No, będzie tego. Trzeba iść płytki kłaść. Pozdrawiam.